Witam Państwa przed halą widowiskowo-sportową Arena Ostrów. Zapraszam na przejście po obiekcie. Decyzja o budowie hali widowiskowo-sportowej zapadła w grudniu 2017 roku. W kwietniu 2018 roku został ogłoszony przetarg na projektowanie i budowę obiektu. Przetarg wygrała ostrowska firma Budrem. Umowa została podpisana w sierpniu 2018 roku. Projektantem obiektu był Mariusz Szczuraszek. Zapraszam do wejścia głównego. W tej strefie, gdzie się aktualnie znajdujemy, jest obsługa widzów. W tym miejscu będzie można ewentualnie zakupować karnety. Aktualnie znajdujemy się w pomieszczeniu wejścia. Doprowadzi tutaj sześć drzwi wejściowych z samego placu przed budynkiem. Zasilanie trybun będzie odbywało się przez troje drzwi, tutaj tych czerwonych. Poza nimi jakby wchodzimy już na samą arenę i trybuny. Po dwóch stronach jakby korytarza znajdują się szatnie oraz w jednej części budynku i w drugiej mamy kasy zewnętrzne do sprzedaży biletów. Na końcu korytarza widzimy część restauracyjną, która jest przygotowana pod wynajem i ma pełną kuchnię. Ponad nami znajduje się antresola VIP-owska, do której prowadzą wejścia tutaj z dołu oraz wejście z trybuny VIP-owskiej bezpośrednio z areny. Obiekt został zaprojektowany tak, aby był dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Mamy tutaj bezpośrednio z tego holu wejścia do toalet dla osób niepełnosprawnych. Za czerwonymi drzwiami już mamy toalety dla osób, dla kibiców. Też za jakąś chwilę je pokażemy. Możemy przejść sobie jeszcze dalej do korytarzem. Obiekt został zaprojektowany jako energooszczędny. Za obróbkę powietrza jakby są odpowiedzialne centrale wentylacyjne umieszczone na dachu areny. Główną halę obsługuje 5 rooftopów o wydajności 30 tysięcy metrów sześciennych powietrza. Ogrzewanie w tej części, gdzie teraz się znajdujemy, jest zaprojektowane jako ogrzewanie podłogowe.
Ogrzewanie jest podłączone do miejskiej sieci OZC. W następnym etapie pokażemy trybunę główną. Witam Państwa, znajdujemy się przed jednym z wejść na bezpośrednią płytę areny. Zapraszam, wejdziemy na trybunę główną. Po naszej prawej stronie mamy toalety. Zasilanie trybun odbywa się przez tutaj klatkę schodową. Wszystkie trybuny zasilane są od góry, tak aby wejść na antresolę i antresolą rozchodzimy się po odpowiednich sektorach. Z trybun ewakuacja odbywa się antresolą i drzwiami na zewnątrz, które mamy po każdej stronie budynku. Następnie po dachach budynków jakby części niższych. Na trybunie żelbetowej znajduje się 1550 miejsc siedzących. Na trybunach mobilnych, które mamy dookoła obiektu, aktualnie są rozkładane, mamy 1300 miejsc siedzących. Pozostałe miejsca do 3,5 tysiąca są to miejsca na antresolach i stojące. Zapraszam, przejdziemy sobie teraz dalej. Aby nie powodować jakby miejsc, w których nie ma widoczności, wszystkie bariery zostały wymienione na bariery szklane. W tym miejscu znajduje się trybuna VIP-owska. Jest tutaj około 170 miejsc siedzących. Pod sufitem widzimy kanały wentylacyjne tekstylne. Są to kanały, które są podłączone do tych rooftopów, które znajdują się na dachu. Zapewniają one wentylację, jak i ogrzewanie samego pomieszczenia areny. Parkiet zastosowany na podłodze to klon kanadyjski, został sprowadzony z USA. Jest to parkiet mobilny. Mamy możliwość konfigurowania jego wymiarów do koszykówki, jak i do piłki ręcznej. W tym momencie jest rozłożony parkiet wyłącznie do koszykówki, ustawione kosze. Wszystko posiada certyfikaty FIBA. Oświetlenie zastosowane to oświetlenie LEDowe, energooszczędne, spełnia wszystkie wymogi do transmisji meczów telewizyjnych. W następnym etapie zaprezentujemy Państwu szatnię zawodników.
Witam Państwa, jesteśmy w pomieszczeniu obsługi widzów. Zapraszam Was do szatni. Przechodzimy przez strefę administracyjną. W tym pomieszczeniu jest to sala konferencyjna przygotowana do obsługi meczy oraz innych imprez i wywiadów. Przez salę konferencyjną możemy przedostać się do komunikacji już do samej areny. I tutaj, jak widzimy, jest wyjście bezpośrednie na płytę boiska oraz przejście do szatni zawodników. Posiadamy 4 szatnie zawodników. Oddzielone są pomieszczeniem antydopingowym wymaganym przez ligi. Jedna szatnia rezerwowa znajduje się jeszcze w drugim korytarzu bliźniaczym. Teraz zapraszam Państwa do jednej z szatni. Światło zapala się automatycznie. Posiadamy tutaj przygotowane pomieszczenie dla zawodników, szafki, stoły do masażu, dwie jakby zestawy bliźniaczych szatni są przygotowane. Także szatnia numer 3 i 4 są połączone ze sobą sanitariatami. I przez sanitariat przechodzimy do szatni numer 3. I wychodzimy z powrotem na korytarz komunikacji. Tutaj znajduje się pomieszczenie, które oddziela grupy szatni. Jest to pomieszczenie antydopingowe. Pomieszczeniem tym możemy dostać się do drugiego bliźniaczego korytarza, w którym znajdują się pomieszczenia dla sędziów oraz szatnia rezerwowa. Teraz znajdujemy się w równoległym korytarzu. Tak jak mówiłem, szatnia rezerwowa.
Oraz jedno pomieszczenie dla sędziego. Każde z tych pomieszczeń mają swój sanitariat. Zostały przystosowane do potrzeb. Witam Państwa, znajdujemy się przy pomieszczeniu monitoringu. Jest to swoiste centrum dowodzenia hali. Stąd możemy operować oświetleniem, wentylacją. Także znajduje się tutaj sam monitoring obiektu. Na obiekcie zainstalowano 38 kamer, w tym 4 kamery obrotowe. Jak widzimy, są komputery. Jeden z komputerów jest to system BMS, który zarządza obiektem, a drugi służy do monitorowania i kontroli dostępu. Zapraszam Państwa do części obsługi obiektu. Jest to korytarz, który zasila też szatnię numer 1 i 2. Tutaj po lewej stronie mamy pomieszczenie gospodarcze wyposażone w narzędzia, podstawowe narzędzia przydatne do obsługi takiego obiektu. Następnym pomieszczeniem jest hydroforownia, aby utrzymać stałe ciśnienie wody. Następnie mamy toalety obsługi obiektu, zaplecze obsługi. Jest to wymagane przepisami dla pracowników. Wszystkie sanitariaty, pomieszczenia obsługi są wyposażone i gotowe do pracy. W tej części obiektu już byliśmy. Przechodzimy dalej do strefy dla sędziów i pomieszczenia antydopingu po naszej lewej stronie. Idąc na wprost korytarzem, przechodzimy do strefy administracyjnej. Znajduje się akurat tutaj, za tymi drzwiami, pomieszczenie dla medyka. Jest to pomieszczenie pierwszej pomocy, też w pełni wyposażone.
Dalej zapraszam Państwa do samej już administracji i szatni i biura zawodów. Po prawej stronie mamy salę konferencyjną z małym aneksem kuchennym, toalety oraz dwa biura zawodów zgodnie z wymogami ligowymi. Obiekt został wyposażony w defibrylator AED oraz plecaki R1. Możemy zobaczyć. I w tym miejscu znajdują się już biura samego zarządu oraz sekretariat. Dziękuję Państwu. Witam Państwa. Znajdujemy się w pomieszczeniu obsługi widzów. Zapraszam na antresolę VIP-owską. Aktualnie znajdujemy się na antresoli VIP. Jest tutaj miejsce, które zasilane zostaje przez schody, które właśnie wchodziliśmy. Bliźniacze schody znajdują się po drugiej stronie budynku oraz wejście bezpośrednie z trybuny VIP-owskiej już z samej areny. Charakter obiektu jest zachowany w takiej surowej formie. Jest to wizja architekta Mariusza Szczeraszka. W strefie VIP-owskiej znajduje się pomieszczenie takie a la barowe oraz na końcu korytarza jest winda i taras zewnętrzny. Ewakuacja z części VIP-owskiej odbywa się po dachach tych niższych części budynku. Pokażemy teraz taras zewnętrzny. Taras zewnętrzny znajduje się od strony centrum przesiadkowego. Nie jest jeszcze zagospodarowany. Prawdopodobnie będzie przygotowany na wiosnę dopiero. W tym miejscu też znajduje się winda, która umożliwia dostęp osobom niepełnosprawnym na górę. Taras jest przygotowany pod ogródek letni. No i tutaj znajduje się druga klatka schodowa, która prowadzi na dół. Zapraszam Państwa z powrotem. Wejdziemy sobie na trybunę VIP-owską.
W całym obiekcie znajduje się oświetlenie LEDowe w ramach oszczędności energii. Także wentylacja jest z rekuperacją. I tutaj znajduje się wyjście na trybunę VIP. I po lewej stronie wchodzimy już do góry. Obiekt nagłośniony jest systemem Harman i Kardon. Pod sufitem znajdują się głośniki całego systemu. Sufit został wygłuszony celulozą, która zapewnia dobrą akustykę.